Młodsi pacjenci przede wszystkim traktują te gry jako zabawę. Ich nadrzędnym celem jest uzyskanie efektu, czyli na przykład dorzucenie bądź uzyskanie najlepszego efektu. Natomiast dla nas nadrzędnym celem jest poprzez zabawę poprawa funkcji, poprawa jakości wykonywanej funkcji. Technologia Kinect spowoduje uzupełnienie terapii prowadzonej na oddziale. Pacjenci chętniej przystępują. Myślę, że takim bardzo dobrym przykładem jest gra w kręgle, gdzie początkowo pacjent, czy na przykład po amputacji w obrębie kończyny dolnej, czy pacjent, który ma niedowład połowiczy, początkowo nie potrafi wykonać samodzielnie czynności bądź potrzebuje asysty. Natomiast po kilku tygodniach, po kilku dniach, po kilku tygodniach treningu, oczywiście w zależności od stanu pacjenta, potrafi samodzielnie wykonać rzut.
Na tym gruncie dużo lepiej dogadują się same ze sobą. W momencie, kiedy mamy dzieci po różnych pokojach, często jest takim problemem to, żeby po prostu wyjść, zagadać do kogoś. Natomiast tutaj na gruncie takim bardzo bezpiecznym, zabawy, rywalizacji, jakiejś takiej wspólnej pasji, gdzieś ten kontakt świetnie się buduje.
Je. Mamo, nie widziałeś, jak wrzuciłem? I się coś. No jest jeszcze mini gry, gry w grupie, paletki, siatkówkę, boks, piekce, płotki, kręgle. Idziesz ze mną grać?
Tego typu właśnie sprzęt w miejscu, jakim jest oddział onkologii, hematologii dziecięcej, oprócz tego, że daje możliwość zabawy, daje przede wszystkim możliwość rehabilitacji. Zarówno jest to rehabilitacja ogólnoruchowa, czyli dzieci, które no, powinny ćwiczyć, powinny się ruszać, którym nie zawsze się chce, mają świetny sposób stymulacji do tego, żeby odbywać ćwiczenia gimnastyczne. Z drugiej strony jest to także bardzo przydatna forma rehabilitacji psychologicznej.
Po roku realizacji projektu widzimy, że rzeczywiście to był strzał w dziesiątkę. Mali pacjenci bardzo intensywnie wykorzystują gry na Kinekcie, bardzo pozytywne opinie dają na ten temat lekarze i rehabilitanci. Angażują się również rodzice.
Dla mnie to narzędzie jest o tyle atrakcyjne, że je można zastosować tak naprawdę wszędzie, ale w jaki sposób je zastosujemy, to jest tylko kwestia otwartości fizjoterapeuty bądź rehabilitanta, który pracuje z dzieckiem na oddziale czy też poza oddziałem.